To jest najgorsza droga, jaką kiedykolwiek jeździłem. Po prostu pustynia błędowska mnie pokonała. No, zaraz wyjeżdżam. Tylko jeszcze muszę zamontować sakwy i w drogę. Od 3 lat podróżuję w obrębie Europy. Szkocja, Holandia, Portugalia, Anglia, Wyspy Kanaryjskie czy Islandia. Możliwość wyjazdu z Polski zawsze wydawała się czymś naturalnym. Do tego stopnia naturalnym, że zapomniałem o naszym kraju. Postanawiam to zmienić. Samotna podróż rowerem przez Polskę. Około 700 kilometrów drogi rowerem, która ma niejako przygotować mnie. A na co? Nieprzewidywalność pogody, losowe miejsca na nocleg i kąpiel wydają się być miłą odmianą przy wygodach życia, przez które przestajemy doceniać to, co mamy. Wieczorem chcę już być 120 kilometrów na północ. Mój cel? Park Orlich Gniazd. Wypchaj się, Gienia.
No. Rozłożony. A ja właśnie idę na stołówkę. Znaczy na stołówkę. Idę sobie gdzieś usiąść, wypić piwo zwycięstwa. Chociaż można powiedzieć, że trochę mi się nie należy, bo nie dotrwałem do Parku Orlich Gniazd. Jestem jakieś 2 kilometry przed, ale w sumie to nic, no nie dziwię się samemu sobie, po prostu pustynia błędowska mnie pokonała. Jeździłem po piasku takim jak jest tutaj. Jeździłem po takim piasku jakieś 2 godziny i w pewnym momencie po prostu stwierdziłem, że no nie dojadę tu, gdzie miałem dojechać. Jutro to nadrobię, bo jutro zrobię 120 albo 150 km, w zależności od o której wstanę, jak nie będzie boleć wszystko po dzisiejszym dniu. Ale myślę, że nie będzie boleć. Po tym wszystkim, co tutaj zjem, pasztet z drobiem, tak jakbym go wybierał wcześniej. Nie. I chleb, tak. Także będzie się działo. No idziemy spać, no. Zobaczymy, co się będzie działo dalej. No. Nowy dzień i zmiana taktyki. Postanawiam jeździć jedynie z samego rana i wieczora, żeby móc przeczekać wykańczające upały, które wczoraj rozłożyły mnie na łopatki. Częste jedzenie podczas podróży oraz nawadnianie to ponoć podstawa na rowerze. Chociaż przekonuję się o tym dopiero po kryzysie z pierwszego dnia.
Wiatr ucichł. Była kiedyś taka nowelka Sienkiewicza, Antek się nazywała. Nie wiem, czy ktoś ją kojarzy, to jest ta sama nowela, w której chłop na widły wlazł. No i w tej samej noweli ten Antek miał siostrę. No i pewnego razu matka tych dzieci zobaczyła, że ta siostra jest chora, więc postanowiła włożyć ją do pieca. No cóż. Więc ja, żeby uniknąć takiego palącego właśnie słońca, które jest to tam, będę się nawadniał i godzinkę się prześpię, bo nie można jechać pod wpływem alkoholu. Jest godzina 13. Jestem na trasie Orlich Gniazd Piotrków Trybunalskich. Jakiś 20 albo 30 kilometr, także już prawie jestem. No, powiedzmy, że już prawie jestem. Ja drzemam i jedziemy dalej. Zaletą tego skwaru jest możliwość podładowania telefonu. Mam nadzieję, że mi się coś podładuje. Dom Ludowy w Parzniewicach. Jak W zna tą miejscowość tak jak ja. Jak to jest, że im większa wieś, to jest na wieczność stracona. Tym lepszą mają kapliczkę.
Pamiętam, jak Wojciech Cejrowski, kto go nie zna, to to jest taki znany podróżnik polski, mówił o takich drogach, których nie ma na mapie. Tam się po prostu w dżungli amazońskiej w pewnym momencie kończył asfalt, ale na mapie jakby figurowało, że ten asfalt jest. No to w Polsce mamy troszeczkę odwrotnie, bo tutaj mi pisze, jest napisane na mapie, że to jest droga. Tak się zaczyna droga. I tam kawałek dalej się przejeżdża i dalej są kamienie, no tam jest nic nie zrobione po prostu. Nie wiem, kto wpadł na pomysł, żeby najpierw umieścić drogę na mapie, a dopiero ją faktycznie budować. Także, no. No i zobaczymy. No. Dzisiaj mam nadzieję dotrzeć do Częstochowy. Dzień czwarty zaczął się wcześnie. Poranna rosa zdążyła już opaść na namiot, a wczorajsze pranie tylko dokłada mi rzeczy do wysuszenia. Piątkowe imprezy oraz fakt, że rozłożyłem się na terenach podmokłych, nie dawały mi spać. W planach mam przejechać ponad 80 km szutrowymi drogami i odpoczynek dopiero koło godziny 12. Ale do odpoczynku daleko. Do tego stopnia daleko, że po południu zasypiam obok drogi, przez co wiele osób myśli, że mam wypadek. Jest ciekawie.
Jak znoszę upał? No znoszę go doskonale, pod warunkiem, że jestem pod drzewem. Od 11 do 14, do 15 czasami drzemka, a potem mam siłę, żeby jechać. W tym przypadku do Tarnowa. Jeszcze 40 km, a mam w planach dzisiaj zrobić 150 do 200, także zostało mi jeszcze 90 albo 40. W taki upał batony topią mi się szybciej niż ja sam. Proszę spojrzeć. Wszystko się roz... Jeszcze 150 km, ale czuję morze. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że czuję, że zaraz naprawdę mi się uda, czy tego, że aż stąd czuć. Pewnie to pierwsze. I jutro już tylko setka.
Nie przejeżdżam nawet 2 kilometrów, kiedy znajduję na mapie dobrze zapowiadający się staw, gdzie mógłbym przenocować. Zatrzymuję się.
Myślałem, że będzie gorzej. Dzień dobry. Jest godzina 5 rano. Ja mam do zrobienia 150 km. Także będzie się działo. No mam nadzieję to zrobić dzisiaj i zdążyć na pociąg, chociaż tak na dobrą sprawę nawet nie wiem, o której jest, ale mam nadzieję, że dzisiaj jakiś wyjeżdża do Bielska. 150 km. Jedziemy. To mówiłam ja, Krystyna Tuchałowa.
Skręć w lewo, następnie skręć w prawo.
Kurczę. Jeszcze 100 km i przypadkowo się nagrałem. Pośrodku niczego. Kiczę się po prostu w 30 stopniach, jadąc 10 na godzinę i cały czas dup, dup. Jest bocian. Pierwszy raz go użyłem. I mam nadzieję nie ostatni. Ale dalej się już nie da. Więc pora wracać. Ale nie na rowerze już. Następnym razem promem do Szwecji. Taki mam plan. No nic, wracamy. Jeszcze się tylko wykąpię.
Jest godzina 13, a ja muszę za 2 godziny dojechać. 50 kilometrów. Muszę się pospieszyć, bo jak to słońce za mną dojdzie bardziej w lewo, to mam po ręce, na bank. Ja już nią praktycznie nie mogę ruszać. Jest cała spalona. Wczoraj mi ktoś polecił, żebym posmarował się kefirem. No i na chwilę pomogło, bo dobrze, że pomogło. No bo po co w ogóle brać krem z filtrem? Kuba. Następnym razem się zastanów. No cóż.